Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj już na trzecią część sprzątania mojej szafy, a w dzisiejszym filmiku zajmę się swetrami oraz bluzami. Także ja już siedzę na tle mojej szafy, w której właśnie znajdują się swetry i bluzy, także w dzisiejszym filmiku będę to ogarniała. Także jeżeli macie ochotę obejrzeć taki filmik, bądź chcecie posprzątać razem ze mną, bądź po prostu lubicie takie filmiki oglądać, to bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam do obejrzenia tego filmiku, a ja już bez zbędnego przedłużania przechodzę do mojej szafy, także będziemy dzisiaj właśnie tymi rzeczami się zajmować oraz tymi na górze, także ja zmieniam już kadr i będziemy ogarniać ten bałagan. Kadr zmieniony, troszeczkę Was podniosłam oraz przybliżyłam bliżej szafy. Zapomniałam jeszcze dodać, że tutaj są również koszule, także to też przy okazji tutaj ogarniamy, ponieważ nie jest tego bardzo, bardzo dużo, także ja sobie tutaj na ten fotel wyciągnę może rzeczy najpierw z góry i będziemy po kolei sobie przeglądać, co tutaj się znajduje, także trochę tych rzeczy tutaj mam, więc szybciutko je wyciągam. Ok, kochani, ja już z góry wszystkie rzeczy wyciągnęłam, także bez zbędnego przedłużania wszystko będę po kolei brała, co mi wpadnie w ręce, także nie będzie tutaj chronologicznie swetry, bluzy i koszule i tak dalej, tylko biorę to, co mi w ręce wpadnie i będę przeglądała. Także pierwsza rzecz, która tutaj jest na wierzchu, jest to taki czerwony golfik z Pepco, także on zostaje, bardzo go lubię. On nie jest dosyć taki jakiś gruby, tylko powiedziałabym, że raczej z takich cieńszych swetrów, więc raczej na wiosnę jeszcze będę mogła go ponosić, także ten sweterek ze mną zostaje. Ja sobie może po prostu będę rzucała tutaj ubranka, które zostawiam, a tam gdzieś na podłogę, których nie chcę, bądź też do zastanowienia. Także sweterek ląduje tam. Następnie mam tutaj sweterek w paski, taki cieniutki również, także on ze mną również zostaje, nie jest to nic takiego, wiecie, udziwnionego, taki zwykły, najzwyklejszy paski, paski sweter, także też zostaje ze mną. Następnie mam tutaj taki sweterek, on jest z takimi kwiatuszkami, czarny, co prawda ja go chyba z raz miałam, bądź z dwa razy, ale podejrzewam, że na jakąś konkretną okazję on się może sprawdzić, bo jest czarny, czyli taki dosyć klasyczny, no i fajne ma guziczki, właśnie takie perełeczki, także jeszcze go zostawię, może się na coś przyda, także idzie tam.
Ups, pozlatywało mi wszystko. Prawie wszystko, dobra, dam tutaj sobie. I następnie mam tutaj taki sweterek, czyli motyw, który ja uwielbiam, kwiaty. No i uważam, że jest ładny, zostanie ze mną. Myślę, że na wiosnę w sam raz do jakiejś nawet sukienki, albo po prostu do białych jeansów, jakiejś koszulki, taki sweterek. Także chyba jest ładny, co? Jak myślicie? Zostawiam go. Zostawiam. Także tutaj mam sweter i on jest dosyć y, duży. Ja Wam powiem, że ja go nosiłam w ciąży. To jest niby rozmiar M, ale on jest taki mega długi i oversize'owy, także ja bym chciała go sobie przymierzyć i zobaczyć, czy on dobrze na mnie wygląda, czy jednak coś jest nie tak, także rzucam go tam, ponieważ y, no nie jestem jeszcze do końca przekonana co do tego swetra, także następnie mam tutaj sweterek taki różowiutki, jest to y, z Primarka, taki delikatny golfik i go zostawiam, bo jest ładny, także myślę, że na wiosnę również będę w nim śmigała. Co prawda on jest dosyć ciepły i ja go bardzo często nosiłam, ale z racji tego, że zakupiłam ostatnio dosyć sporo swetrów, to poszedł on jakoś tak na dalszy plan, że tak powiem. Także dalej mam tutaj sweterek również taki cieńszy i jest on niedawno kupiony, także zostaje ze mną. Ostatnio też go dosyć często noszę, także idzie na bok. Następnie mam tutaj jakąś bluzę starą z Tomiego, także e, ja się nad nią zastanowię, ona tutaj też ma dziury, także no nie wiem, może po domu w niej będę chodzić, także idzie tam na bok. Tutaj mam sweterek beżowy, też niedawno kupiony w lumpeksie, także go zostawiam, co prawda ma zajechane guziczki, ale myślę, że je wymienię i jeszcze będzie mi służył, także idzie na bok. Co mam tutaj? Bluzę z Adidasa pokazywałam Wam w ostatnim haulu, także ją również zostawiam, ponieważ jeszcze jej nawet nie nosiłam. Następnie mam tutaj, co ja tutaj mam? Nawet nie wiem, co to jest. A, okej, bluza. Także ją też zostawiam, ponieważ jeszcze jej nie nosiłam, ale myślę, że już w najbliższym czasie, kiedy zrobi się cieplej, zacznę nosić. Tutaj mam starą również bluzę z Sinsay, taką różową, ona też jest trochę zajechana, także idzie na bok i może będę po prostu po domu gdzieś tutaj w niej jeszcze chodziła, także to się zobaczy. Następnie mam tutaj bluzę z Adidasa, także jak najbardziej zostaje ze mną. Taka zwykła, prosta, czarna bluza, na pewno się przyda. Następnie mam bluzę różową, także też zostaje ze mną.
Ona jest taka troszeczkę luźniejsza, dłuższa, także też idzie tutaj. Zobaczymy w ogóle, jak w dzisiejszym odcinku mi pójdzie, czy dużo rzeczy wywalę, czy raczej nie. Także zobaczymy, czy będzie tak samo jak z koszulkami, czy pójdzie mi znacznie lepiej. Następnie mam tutaj bluzę z Tomiego, ona też jest dosyć duża, ale ja ją lubię, także zostaje ze mną. No, ona jest w rozmiarze L, także no ja ją kupiłam już bardzo dawno temu, jak jeszcze byłam troszeczkę grubsza, także no, dlatego jest w większym rozmiarze, ale to nic, zostawiam ją. Dalej mamy tutaj sweterek, taki różowy, jasny. Także też bym chciała go zostawić, powiem Wam, że ja go kupiłam w lumpeksie i ani razu go jeszcze nie miałam. Także muszę go gdzieś tutaj yy, na wierzchu zostawić, ponieważ ma bardzo ładny, taki delikatny, różowy kolorek, także jak najbardziej chciałabym w nim w najbliższym czasie troszkę pochodzić. Dalej mamy tutaj bluzę z myszką Miki, także ją również zostawiam. Myślę, że teraz właśnie na wiosnę będę dużo chodziła w bluzach i jakichś takich sweterkach cieńszych. No i wiadomo, jakieś bluzeczki, jak już zrobi się naprawdę ciepło. Dalej mamy bluzę z Sinsay Barbie, taką z kapturem. Ja ją lubię, ale ona jest taka dosyć krótsza. Wolałabym, żeby była jednak te dziesięć centymetrów dłuższa, ponieważ lepiej bym się chyba czuła. Aczkolwiek kolor jest boski. Nie wiem, no zostawiam ją chyba. Jednak ją zostawię. No, kolor jest boski, naprawdę. No i napis, także kaptur ma może do spodni właśnie z tych takich wysokich, z wysokim stanem będę je nosiła. No i jak widzicie, na razie idzie mi to kiepsko, ale dobra, zobaczymy, jak będzie szło dalej, bo mam tutaj jeszcze sporo rzeczy. Także następną rzeczą jest bluza biała z Lewisa, także ją też zostawię, ponieważ no biała rzecz, także na wiosnę <laughs> chyba też się sprawdzi. Także zostawiam ją. Jeszcze jest w miarę dobrym stanie, także myślę, że jeszcze ponoszę. Dalej mam tutaj bluzę, którą też lubię. Ma fajne kolorki, także ją, ją <laughs> jąkam się, także ją również zostawiam. Jest naprawdę bardzo ładna, także no, zostawiam, zostawiam. I co my mamy? Ostatnia rzecz nam tutaj została i jest to coś takiego. Także ja w tym raczej tak może po domu będę chodziła. Nie wiem, ogólnie kolor jest fajny, także ja to sobie później przymierzę i przemyślę sprawę, co z tym zrobić. Także tutaj już wszystko zniknęło z krzesełka, więc biorę następną kupkę rzeczy i przekładam sobie na fotel i będę oglądać dalej. Tutaj mam bluzę, co prawda ona też jest, jaki to jest rozmiar?
Eleczka, także no ja muszę przymierzyć, aczkolwiek no wzór jest mega. Ja ją w ogóle lubiłam bardzo nosić, także ja muszę ją y, chyba zostawić i zacząć z powrotem nosić. Nie jest jakaś mega duża, ale taka no luźniejsza. Ale dobra, zostawiam ją tutaj y, bliżej siebie. Jeszcze ją przymierzę i sprawdzę, jak będzie się prezentowała. Tutaj następnie mam sweterek, który ja noszę po domu właśnie zimą, także ja go zostawiam. On już ma też sporo lat, kupiłam go jeszcze będąc w ciąży z synkiem, także no naprawdę ma już z pięć lat, ale dobrze wygląda, jest fajny, właśnie taki cieplutki, luźniejszy, rękaw nie jest długi, także no myślę, że po domu sprawdza się dobrze, także jeszcze zostanie ze mną, jeszcze się go nie pozbywam. Dalej mamy tutaj sweterek właśnie, taki tunika, także nad tym muszę się zastanowić, bo to, kochani, ma już naprawdę z siedem albo i osiem lat. Ja to nosiłam z córką w ciąży, no to tak, jak ona będzie miała w tym roku siedem, no to myślę, że no około ośmiu lat ma ten sweterek, także ja go przymierzę. On tutaj po bokach jest taki właśnie z siateczki, także z takiej koronki, więc też ciekawie wyglądał, ale no ja go już naprawdę dłuższy czas nie nosiłam, także nad tym sweterkiem się zastanowię, zobaczę, jak będę w nim wyglądała. Dalej mam tutaj sweterek, którego też dawno nie miałam. Taki z koronką tutaj i on ma rękawek taki siedem ósmych, bym powiedziała, nie jest to chyba trzy czwarte. Taki bialutki, także go chyba też zostawię jeszcze na wiosnę teraz, do jakichś dżinsików, koszuleczki zostawiam. Także będę chyba wszystko na nowo układała, bo na razie za bardzo się tutaj niczego nie pozbyłam. Aż wlazłam na szafę. Dobra. I tutaj mam sweterek też, który ma już dużo lat, ale bardzo go lubię. Jest w dobrym stanie, fajny kolorystycznie, także też go zostawię. Ogólnie chyba już swetry takie grubsze wsadzę tam z tyłu bardziej, ponieważ no szykuję się na wiosnę, także następny sweterek to jest też sweterek, który noszę po domu, taki w paseczki, także też go zostawię, on jest taki fajny, luźny po domu, jest w sam raz. Następnie mam tutaj coś takiego neonowego, też ma dużo lat, troszeczkę już ten stan jest taki sobie tego swetra, ale no ten kolor jest po prostu cudowny. Także ja go odłożę na bok, przymierzę i zobaczę, jak to będzie się prezentowało, więc na razie idzie tam. Następnie mam tutaj sweterek, w sumie niedawno go dostałam, także zostanie ze mną. Coś takiego sweterko bluzo, bluzowego, ciężko mi określić. Materiał ma swetra, a krój trochę takiej bluzy, także zostawiam to.
Następnie mam tutaj coś takiego. Kolor ma piękny. Jest to larfa? Lar... Boże, nie będę kaleczyć języka, bo ja nie umiem tego wymówić kompletnie, także yy, na pewno tą firmę znacie i kojarzycie. Jak widzicie, jest to rozmiar L, także ja to odłożę na bok. Ja to kupiłam i ani razu w tym nigdzie nie byłam, także się zastanowię, co z tym zrobić, czy ja będę to nosiła, także idzie to na bok. Tak samo w sumie chcę się zastanowić nad tym. Ja to w sumie kupiłam jakiś czas temu w lumpeksie i to jest rozmiar S, ale to jest takie duże, także ja muszę zobaczyć, czy to mi odpowiada. Z tego co pamiętam, no mówiłam, że jest ok, ale wiecie, kupiłam i tak naprawdę z dwa razy miałam, także ja to przymierzę sobie i zastanowię się, co z tym zrobić. Także kochani, zostały dwie rzeczy jeszcze i został mi tutaj sweterek, który jest taki w paseczki i on jest też troszeczkę większy, bo to rozmiar M, ale po domu go nosiłam też ostatnio, no i wcześniej chodziłam w nim również, no po prostu do miasta i tak dalej, także no nie wiem. Ja kocham paski, także go chyba jeszcze zostawię tutaj bliżej, czyli z tą bluzą w kwiaty i jeszcze też tak na osiemdziesiąt procent zostaje. No i tutaj mam sweterek taki, który również ze mną zostaje. Także kochani, z góry już mamy wszyściutko ogarnięte, zostały wieszaki, także sobie tutaj zobaczmy, co tutaj jest. I ja mam tutaj, kochani, co ja mam? Takie kamizeleczki. Także tą czarną kupiłam, ale nie wiem, coś mi w niej nie pasuje, aczkolwiek ciężko mi się pozbyć tej kamizelki. Nie wiem, jest tak troszeczkę dziwnie skrojona, ale może ją zostawię. Ona już też ma trochę lat, bo ja już ją kupiłam jakiś czas temu, także no mogłaby być może ciut mniejsza, ale ogólnie to był tylko jeden rozmiar, ponieważ ja to kupiłam w chińskim markecie, także to było bezrozmiarowe. Gdzie jest wieszak? Tu mamy wieszak, także zostawiam to. Tych kamizelek nie będę mierzyć, bo one rozmiarowo są fajne, fajnie skrojone, także są takie mniejsze i lepiej po prostu na mnie leżą, także zostają na pewno. Tym bardziej, wiecie, teraz na zbliżającą się wiosnę właśnie coś takiego myślę, że fajnie się sprawdzi. Tutaj mam jeszcze taką kamizelkę właśnie w ostatnim haulu lumpeksowym Wam pokazywałam, także ja jej jeszcze nie nosiłam, więc no wypadałoby ją jeszcze w szafie zostawić i ponosić, także i jest tutaj dalej, zostaje. Co ja tutaj mam? Tutaj w ogóle jeszcze się zapodziała bluza też z ostatniego haulu, którą również nie miałam okazji jeszcze nosić, także zostaje i ją na razie tutaj wyeksmituję z tego wieszaka i dam tutaj do bluz.
Co mam tutaj dalej? Sweterek w koraliki również zostaje ze mną, także zostawiamy. Idąc dalej, mam tutaj sweterek, ten taki fioletowy, też zostawiam. Co prawda mógłby być ciut dłuższy, ale nie będę nad tym ubolewała jakoś, także zostaje tutaj ze mną. Kochani, co mam tutaj dalej? Następnie mam sweterek, który jest naprawdę pięknego koloru. No jest śliczniutki. Naprawdę taki baby, baby blue, coś takiego właśnie. Ale on niby jest rozmiaru M, ale wydaje mi się, że jest jednak większy. Także ja go muszę przymierzyć, bo jakoś tak nie do końca jednak się w nim czułam, jak go nosiłam, także jeszcze przemyślę sprawę z tym sweterkiem, czy go nie wystawić, ale jest naprawdę piękny i niezniszczony. Także dobra, odkładam go tutaj sobie. Dalej mamy sweterek taki. Także też zostaje. Bardzo lubię takie połączenie biały, szary i taki żółciutki. Także zostaje tutaj ze mną. I co mamy tutaj dalej? Kolejny sweterek, coś takiego żywszego, również zostaje ze mną. Także no, w dzisiejszym filmiku również dużo rzeczy się chyba nie pozbędę, także no nie wiem, co z tym zrobię. Następnie mam swój ulubiony, kochany sweterek, który jest przemilusi, no i kolorystycznie bardzo do mnie przemawia, także również zostawiamy. Co tu dalej jest? Mamy tutaj dalej coś takiego, także to chyba też zostawię. Już w sumie dawno nie miałam tego sweterka, a jak go kupiłam, to nosiłam go bardzo często, także wypadałoby zacząć więcej ubrań nosić, a nie po prostu przyzwyczajam się do tego, co zakładam i noszę w kółko te same rzeczy. Napiszcie w komentarzach, czy Wy również tak robicie. Dalej mam tutaj sweterek taki też błękitny, ale powiem Wam, że tamten sweterek podobał mi się bardziej, jeżeli chodzi o kolor, także nad tym też się zastanowię. To jest rozmiar X S, ale chcę po prostu sobie przypomnieć, jak on na mnie leży, także zastanowię się. I ja pozabieram te rzeczy gdzieś na bok, bo tutaj światło uciekło, także nie widać za dobrze tutaj wszystkiego, także przerzucę te rzeczy tam. No i następnie mam tutaj sweterek czarny oraz żółty, także to ostatnio również w haulu pokazywałam mój nowy zakup z lumpeksu, także czeka na ciepłą wiosnę. No i to zostawiam oczywiście. Także yy, powiem Wam, że nawet ostatnio zaczęłam polować w lumpeksie na coś podobnego, nawet w innym kolorku, ale właśnie żeby przy dekolcie miało takie zdobienia, ponieważ bardzo mi się to podoba i uważam, że wygląda to dosyć elegancko, także zostawiam.
Dalej mam swój ulubiony biały sweterek, który też już ma sporo lat. Jest taki ażurkowy troszkę, także pod niego zakładam jakąś białą koszuleczkę i na przykład do spódnicy, do jeansów, do wszystkiego wygląda naprawdę super, także zostawiam go. Dalej mam tutaj też sweterek taki biało-brzoskwiniowy i czarne paseczki, także również zostawiam, on też niedawno dołączył do mnie, także jeszcze troszeczkę ze mną zostanie. Dalej mamy coś, co również czeka na wiosnę, bo kolorystycznie to widzicie, taka trochę tęcza, także nie jest on gruby, także czeka na cieplejsze dni, bo jeszcze uważam, że jest troszeczkę za chłodno, żebym w nim chodziła, także zostaje również ze mną. Dalej mam coś tutaj takiego, taką narzutkę i nad nią się zastanowię. Ona jest spoko, ale jednak nie do końca, no i tak przy każdym jakby sprzątaniu szafy ją odkładam na bok i się zastanawiam nad nią, ale dalej tutaj do tej szafy wraca, także no zastanowię się nad tym, więc idzie tutaj. Co mam tutaj dalej? Mamy tutaj, proszę Państwa, sweterek różowy, który kupiłam w zeszłym roku w lumpeksie. On był właśnie tutaj z takimi dziurami i nie miał nic, także sobie dokupiłam białe wstążki i to tak zrobiłam, także też zostaje ze mną właśnie na wiosnę. Takie narzutki do bluzeczki się sprawdzą rewelacyjnie, także zostaje. Tutaj mam coś takiego, nad tym też się zastanowię, bo to też troszeczkę jest tak yy, inaczej skrojone, nie wiem, na mojej figurze wydaje mi się, że podkreśla mi ramiona i robi strasznie szerokie, także zastanowię się nad tym sweterkiem, aczkolwiek podejrzewam, że dużo rzeczy wróci. Tak to już ze mną bywa. No ale cóż, następnie mam coś, co Wam pokazywałam w ostatnim haulu lumpeksowym, także tego jeszcze nie miałam okazji nosić, więc zostawiam również. Następnie mam tutaj dwa sweterki, też ostatnio zakupione, których nie nosiłam, także czekają na wiosnę. Właśnie takie narzutki, jedna wygląda tak, a druga jest właśnie taka szara. Już Wam pokazuję. A jak chcecie lepiej zobaczyć, to odsyłam właśnie do haulu lumpeksowego, który ostatnio dodałam, także tam wszystko lepiej widać. No i tutaj mam ten właśnie szary sweterek, także one zostają również ze mną. Następnie mam coś takiego bardzo długiego. Bardzo kiedyś w tym lubiałam chodzić, także ostatnio jakoś leży w szafie. Więc zobaczymy, zastanowię się, przymierzę go. Zobaczymy, czy zostaje, czy powędruje gdzieś. Następnie mam tutaj właśnie coś takiego, także też fajny sweterek, nie jest zniszczony i myślę, że go zostawię, aczkolwiek no też rzadko chodzony, ale zostawiamy. Zostawiamy.
Następnie mam coś podobnego, bo jest coś takiego beżowego i tutaj jest do tego paseczek, także można sobie to przewiązać albo tak po prostu narzucić, ale myślę, że właśnie zostawiam, bo to takie, wiecie, stonowane kolorystycznie, więc jednak później oddam czy sprzedam i nie będę miała, także zostawiam. Następnie mam to kimono, które kupiłam, także zobaczę, czy ja będę potrafiła to wystylizować, bo ostatnio właśnie pokazywałam wam, że to było w koszulkach, ale przerzuciłam to właśnie tutaj do tych rzeczy, także to zostaje dalej. I tu mam tutaj swoją ulubioną narzutkę, którą jeżeli oglądacie mnie, to na pewno kojarzycie, bo nieraz pokazywałam się w niej i też w jakichś stylizacjach ją miałam, także ją zostawiam, bo ona jest taka cieniutka, a fajnie do wszystkiego wygląda, także zostaje. Dalej mam tutaj sweter, taki golf dłuższy, coś a la tunika i nie wiem, zastanowię się nad nim, także idzie na bok. Co mam tutaj dalej? I tutaj dalej chyba zostały jakieś koszule, została jeszcze bluza, także też muszę się nad nią zastanowić. Chociaż niedawno ją kupiłam, także ja jeszcze za bardzo nie miałam okazji jej nosić. Także to jest bardziej taka tuniko, sukienka. Zastanowimy się. I, i, i przechodzimy do tych ostatnich rzeczy, także tutaj mam, co tutaj mam? Koszulę. No i co? Zostawiamy. Oczywiście, że zostawiamy, bo to jest mój ulubiony wzór. Też już trochę ta koszula ma lat. Ona jest ogólnie kupiona w Biedronce, ale bardzo, bardzo ją lubię. Także bardzo ładnie do różnych stylizacji wygląda, czy właśnie do spódniczki, czy do spodni. Także zostawiam. Tutaj mam koszulę, nad którą na pewno się zastanawiać będę, ponieważ ona jest większa, dłuższa. Ja ją też kupiłam, jak byłam w ciąży z synkiem, także trochę tych rzeczy mam, czasami po prostu zostawiam, bo mi szkoda, albo myślę, że do czegoś mi się tam przyda, także na bok. Co tutaj mam dalej? Mam tutaj koszulę, także ona też zostaje ze mną, także zostawiam. Jeszcze chyba nie miałam okazji jej nosić, także myślę, że teraz na wiosnę i lato zacznę w tym chodzić. No i co mamy, kochani, dalej? To zostawiam, ostatnio też pokazywałam w holu, także zostaje. Dalej mam też koszulę, która ma już bardzo dużo lat, ale no widzicie, wzór jest totalnie mój, kwiatuszki, także zostawiam, co prawda ona jest krótsza od tamtej, ale zostawiam ją, jeszcze będę nosiła. Dalej mam tutaj swoją ulubioną koszulę, także ona jest taka dłuższa, ale naprawdę lubię ją nosić do jeansów, do trampek i wtedy już nie zakładam nic, wiadomo, jak jest cieplej, także ja tą koszulę ubóstwiam. Jest fajna, naprawdę kolorystycznie, zresztą takie koszule chyba zawsze są modne, także nie wyzbywam się tego, zostawiam. Kolejne koszule w kratę, również czerwoną, jedna jest y, taka właśnie, także też zostawiam ją.
A druga jest taka. Powiem Wam, że to w zeszłym roku miałam taką właśnie jakąś manię na te kraty i kupowałam te koszule. Nosiłam właśnie tak, czy nawet na jakąś podkoszulkę narzucone, także ja to zostawiam. I mam jeszcze jedną koszulę w kratę, tylko że ta już jest taka granatowa, także też ją zostawiam. Takie coś mam jeszcze i te też, też to zostawiam, jest to kolor czerwony, czyli mój ulubiony. Jest to właśnie z H M u i to ma też bardzo, bardzo dużo lat, ale na jakąś okazję zawsze można to założyć, także zostawiamy. Tutaj mam koszulę taką i nad nią chciałabym się zastanowić. Naprawdę na wieszaku mi się tak bardzo podoba, jest to coś takiego fajnego, kolor fajny, guziczki, wszystko fajnie wygląda, aczkolwiek jak ja to nałożę na siebie, to nie do końca jednak się w tym czuję. Także nie wiem, muszę to zobaczyć, nie wiem, na przykład do całej białej stylizacji, spodnie, koszulka, nałożyć właśnie taką koszulę i sprawdzę, czy będzie wyglądało ok, także zastanowimy się nad tym. Tutaj mam koszulę i ją chyba zostawię. Także taka koszula zostawiam. I ostatnia rzecz, kochani, to jest coś takiego. Także nad tym się zastanowię. Ja powiem Wam, wiem, że powinno się mieć takie rzeczy w szafie. Ja osta- ostatnim razem miałam koszule białe w szafie, chyba ze dwie albo trzy i tak leżały kilka lat, aż w końcu naprawdę je e, gdzieś tam oddałam, czy coś z nimi zrobiłam, mniejsza z tym, ale no ja nie noszę takich rzeczy. Dla mnie to jest za wizytowe. Ja wolę jakąś sukienkę jednak niż takie białe koszule, także nad tym się zastanowię. Wiecie, jak ktoś pracuje w biurze czy coś, no to spoko. Ja takiej pracy nie mam, także nie potrzebuję takich rzeczy. Wiadomo, czasem się to przydaje, ale generalnie jeżeli mam coś założyć eleganckiego, to i tak wybieram coś innego niż taką koszulę. Także do tutaj do odłożenia i do przemyślenia. No i co, kochani, to by było tyle. Moja część tutaj jest ogarnięta, także jest przebrane. Powiedzmy, że jest przebrane, bo jakoś za dużo rzeczy nie ubyło mi z tej szafy, także jeżeli coś będzie, to albo będzie do oddania, albo będzie na moim Vinted wystawione, także możecie tam wpadać, jeżeli chcecie sobie zerknąć, co mam aktualnie do sprzedania. No i co, kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Także jeżeli chcecie więcej takich filmików, to piszcie na dole w komentarzach, czy mam na przykład zrobić filmik jeszcze ze sprzątaniem sukienek, kurtek, mam jeszcze spódnicę też do ogarnięcia, także możecie napisać na dole w komentarzach, czy zrobić jeszcze jeden bądź dwa takie filmiki, to ja wtedy zrobię oczywiście, nagram i zmontuję dla Was, także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę, jeżeli tak było, piszcie na dole w komentarzach właśnie, czy robić jeszcze dalej części ze sprzątaniem garderoby.
Garderoby, za dużo powiedziane, po prostu ze sprzątaniem moich ubrań. Także co kochani, ja już się będę z Wami żegnała. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku, za poświęcony czas. Życzę Wam udanego dzionka, bądź też wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten filmik. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych filmikach. Trzymajcie się cieplutko, muach, buziaczki i pa pa! A, i zapomniałam jeszcze, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to koniecznie, żeby być z filmikami na bieżąco. Buźka, pa pa!